Szczęść Boże, kochani, jesteśmy, Święty Roch i ja, tak jak każdego dnia, a dzisiaj to jest dzień poprzedzający nasze spotkanie u Świętego Rocha, bo jutro w piątek o dziewiętnastej spotykamy się tradycyjnie na comiesięcznym naszym takim duchowym no, spotkaniu, trochę spotkanie, spotkaniu, za dużo tych spotkań, no ale w każdym razie na, na comiesięcznej modlitwie, Msza Święta, adoracja Najświętszego Sakramentu. No i też tam zawsze przed Najświętszym Sakramentem i relikwiami Świętego Rocha zanosimy modlitwy w różnych intencjach. Na karteczkach osoby, które są na nabożeństwie, piszą swoje intencje, odczytujemy je. Tak sobie pomyślałem, że gdybyście wy chcieli teraz też napisać w komentarzach, czy na YouTubie, czy na Facebooku jakieś swoje intencje, w których chcielibyście, które chcielibyście, żeby były odczytane w Sadykrzu przed Najświętszym Sakramentem i relikwiami Świętego Rocha, to można to jeszcze dzisiaj, jutro do, do obiadu to, <clears throat> to zrobić, może nawet jeszcze do popołudnia, bo potem trzeba to jakoś by zebrać i, i, i już, no właśnie, szesnasta godzina to myślę, że już najpóźniej, potem się już nie bardzo da, bo, bo nie będę miał czasu, kiedy tego mm, jakoś tam ogarnąć. A więc zapraszam serdecznie do tego, żeby właśnie może te intencje swoje pisać, żebyśmy może też i taką formę próbowali jakoś tam wprowadzać wspólnej modlitwy, wspólnej więzi, więzi duchowej. No właśnie, kochani, tak zastanawiałem się, co dzisiaj mówić. Takie różne myśli mi przychodziły, ale w ostatnim czasie mm, mam ciągle dużo telefonów z reklamami fotowoltaiki albo panelu do, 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 do płacenia kartami. kartami. No właściwie fotowoltaika jest mi niepotrzebna. Blokuję te numery po kolei, a oni ciągle z nowych numerów dzwonią, szukając jakiegoś sposobu dotarcia do, do mnie i, i, do, i sprzedania swojego produktu. Z panelami jest podobnie, też ciągle, ciągle ktoś tam dzwoni, a przecież panel tak naprawdę mi nie jest tu zupełnie potrzebny. Ale kochani, dałem się skusić mimo wszystko na inną ofertę. <clears throat> Też tam długo wodzili mnie i wodzili, czy, czy zachęcali, może zachęcali, a ja tak próbowałem się opierać. Mówię, dajcie mi spokój. No na próbę, proszę księdza, może spróbujemy. O co, o co chodzi?
Ja co prawda do tego wielkiego przekonania nie mam, bo wiem, że ludzie funkcjonują tak, jak funkcjonują. No ale mówię, no dobra, na próbę, na próbę spróbujemy. To znaczy chodzi o tak zwany kwestonet. Kwestonet. Takie nowe słowo, taki neologizm. Czyli kwesta w necie, czyli zbiórka w internecie. Właśnie, <clears throat> czy na stronie umieszcza się właśnie ten kwestonet, na stronie internetowej. Nasza strona to wiadomo, że urocha kropka net, urocha kropka net. I wtedy kto ma życzenie, może tam ewentualnie złożyć jakiś datek, to się tam klika w ten kwestonet, tam wychodzą tam intencje, o, o co chodzi, o, co tam, na co się planuje zrobić i są też takie cegiełki tam z napisami i jaką sumę kto ma chęć mm, przekazać. To jest, to za pomocą tej metody przelewy dwadzieścia cztery, czy te bliki, nie bliki, to wszystko, wszystko idzie sprawnie, jak to, jak to w sklepach internetowych. Każdy z nas jakoś potrafi, potrafi z tym działać. Mnie tak zakręcili, zakręcili, że mówię, no na próbę wezmę to. Wezmę to. Tak specjalnie mi się to jakoś tam do końca nie podoba, ale no, no właśnie, zobaczymy, jak to będzie. I tak sobie pomyślałem, że chodziło może o wasze opinie, jak to, jak to na tej stronie urocha kropka net wygląda. Czy to jest jakoś tam czytelne, czy to jest praktyczne, czy to, czy to ma jakiś sens. Bo zawsze jak więcej osób <clears throat> na to rzuci okiem, to, to łatwiej jakąś taką opinię wydać i łatwiej może pewne rzeczy potem nawet dopracowywać. Czyli Urocha kropka net, spróbujcie tam wejść na tę stronę i to obejrzeć i w komentarzach też proszę jakieś tam uwagi na ten temat, bo to dla mnie jest ważne, czy to w ogóle jest sens waszym zdaniem, czy to nie ma sensu. <clears throat> Bo ja bardzo sceptycznie do tego podchodzę. No, ale no, skoro ktoś to wymyślił, to może, może i będzie to miało jakiś, jakiś cel i jaką, jakąś rzeczywiście jakiś skutek z czasem przyniesie. No właśnie, kochani, a więc proszę bardzo o te intencje modlitewne w komentarzach, żebyśmy mogli jutro się modlić wspólnie przed Najświętszym Sakramentem i Świętym Rochem. Zapraszam w dalszym ciągu na dwudziestego dziewiątego maja, na sobotę, na jedenastą, na takie spotkanie tych, którzy mają nie za daleko.
I, i jutro za was wszystkich też się modlimy właśnie o dziewiętnastej w naszym sanktuarium w Sadykrzu. A więc za nas wszystkich dzisiaj módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał, prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dzięki serdeczne jeszcze raz za obecność, za modlitwy. Piszcie w komentarzach swoje intencje, w których chcielibyście, byśmy się modlili jutro przed Najświętszym Sakramentem i relikwiami Świętego Rocha w naszym sanktuaryjnym kościółku. I, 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 i zapraszam, przypominam, dwudziestego dziewiątego maja na jedenastą na wspólną modlitwę. I dobrego dnia wszystkim życzę. Przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu Bogu, niech będą dzięki. To dzięki, kochani, serdecznie za, za te kilka minut. Znowu miło było, cieszę się, że, że możemy się spotykać. Szczęść Boże, dużo dobrego wam życzę i jakiejś takiej wielkiej łaski Bożej za przyczyną Świętego Rocha. Dużo dobrego.